dwadzieścia cztery pytania. Rozmowa poranka.
Stanisław Janecki, a gościem poranka jest pani Beata Szydło, wiceprezes Rady Ministrów, premier w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego, jedynka listy Zjednoczonej Prawicy w Małopolsce i Świętokrzyskiem w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani premier, dlaczego to pani ma rozwiązać problem z nauczycielami? Przewodniczy pani wprawdzie Komitetowi Społecznemu Rady Ministrów, więc formalnie niby wszystko się zgadza, ale na przykład konfliktów z lekarzami pani nie rozwiązywała, chociaż to jest to samo.
No tak, zawsze kiedy są tak trudne sytuacje i nie tylko trudne sytuacje, ale szefem rządu jest premier i on podejmuje decyzję, kto jakie zadania będzie realizował. Pan premier Morawiecki poprosił mnie o to, żebym włączyła się w te negocjacje. Ja się zgodziłam na to w poczuciu też obowiązku, bo wydaje mi się, że w tej chwili rzeczywiście no, sytuacja jest mocno napięta i powinniśmy tutaj dołożyć wszelkich starań, żeby ją rozwiązać. Priorytetem są oczywiście egzaminy młodzieży, które mają się już niebawem rozpocząć, więc chcemy próbować znaleźć rozwiązania, żeby nauczyciele jednak odstąpili od zapowiadanego strajku. Grupa, która jest w tej chwili oddelegowana do rozmów z nauczycielami, to jest bardzo silna, kilkoro ministrów.
Bardzo silna grupa.
No i będziemy starali się ten dialog w poniedziałek podtrzymywać.
A tak konkretnie, dwudziestego piątego usiadła pani przy stole, a kiedy się dowiedziała, że usiądzie?
No, rozmawialiśmy na ten temat w kilka dni wcześniej. Rozmawialiśmy, jak rozwiązać ten problem, dlatego że zostało <clears throat> wystosowane, przepraszam, zaproszenie do pana premiera przez panią przewodniczącą Rady Dialogu Społecznego, przez panią Gardias, i pan premier poprosił mnie, żebym reprezentowała go.
Mhm. pierwszego kwietnia kolejne spotkanie, ale jego uczestnicy żartują sobie, że to prima aprilis i że właściwie to nic się nie zdarzy. Czy z takim nastawieniem można być optymistą przed tym spotkaniem?
Dla mnie pierwszego kwietnia od kilku lat kojarzy się z wprowadzeniem pięćset plus, a ten program się świetnie udał i, i przynosi dobre efekty.
To nie był prima aprilis.
Więc to nie był prima aprilis, a więc okazuje się, że można odczarować pierwszego kwietnia. No tutaj liczy się czas, dlatego że zapowiadany strajk, zapowiadają związki nauczycielskie strajk na ósmego kwietnia, więc już tego czasu zostaje naprawdę bardzo mało. No więc chcemy, żeby jak najszybciej te rozmowy <clears throat> można było finalizować.
Nauczyciele twierdzą, że skoro premier co chwila opowiadał, że pieniądze są w budżecie w dwa tysiące osiemnastym roku aż do listopada była nadwyżka. W związku z tym było przekonanie, że na wszystko wystarczy, to po prostu zgłosili się po swoje. Czy mogli się spodziewać, że i dla nich wystarczy?
Nauczyciele objęci są podwyżką już od ubiegłego roku, bo ja przypomnę, że w dwa tysiące siedemnastym roku odmroziliśmy pensje nauczycieli, którzy, które przez kilka lat były zamrożone przez naszych poprzedników jeszcze i od kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku wprowadzamy podwyżkę dla nauczycieli. W sumie w tym okresie to jest około, licząc z podwyżką wrześniową, którą planujemy, tą przyspieszoną ze stycznia dwa tysiące dwudziestego roku, to będzie około sześćset, pięćset siedemdziesiąt, sześćset złotych średnio na etat. To oznacza, że rzeczywiście siedemset tysięcy nauczycieli.
siedemset tysięcy nauczycieli ma.
Tak. Związki zawodowe mówią, Z N P mówi, chcemy tysiąc złotych <clears throat> do kwoty bazowej. Pierwotnie w tej chwili pojawiła się propozycja, że może do wynagrodzenia zasadniczego, więc to też musimy doprecyzować, jakie jest ostateczne.
Czyli pan Broniarz się zreflektował, że to za dużo?
Tak, być może się zreflektował, bo siedemnaście, bo tysiąc złotych do kwoty bazowej to byłoby około dwa tysiące trzysta czterysta złotych na ten et-, na tą etat przeliczeniowy, co daje w sumie siedemnaście miliardów złotych w skali roku dla wszystkich nauczycieli. Takich środków w tej chwili nie możemy wygospodarować. Natomiast, tak jak wcześniej powiedziałam, chcę to jeszcze raz podkreślić, nauczyciele mają podwyżkę. W tym roku już była pierwsza transza w styczniu i we wrześniu wprowadzimy kolejną transzę. Przyspieszamy to, co miało być we wrześniu, w styczniu, przepraszam.
Poli- mhm. Politycy opozycji twierdzą, że nauczyciele znaleźli się tak daleko w kolejce po pieniądze, bo w większości nie głosują na Prawo i Sprawiedliwość. Czy to jest w ogóle czynnik, który rząd ma w jakikolwiek sposób na myśli?
No to tutaj myślę, że to jest oczywiście taka retoryka polityczna, którą opozycja przedstawia. Faktycznie pan przewodniczący Broniarz, pan przewodniczący Z N P jest osobą, która widywana była i uczestniczyła na konwencjach Platformy Obywatelskiej, chyba na, na spotkaniach KOD-u. To powszechnie już w tej chwili w obiegu publicznym te zdjęcia się znajdują. No ale oczywiście pan Broniarz to nie cała oświata, tylko my rozmawiamy o grupie zawodowej, która powinna być doceniona i powinna mieć zwiększoną, zwiększone wynagrodzenie, bo na pewno te płace nie są takie, jak powinny być, ale my możemy realizować to wszystko po kolei. Najpierw uruchomiliśmy społeczne programy powszechne, te dotyczące pięćset plus i w tej chwili wprowadzamy nowe, przede wszystkim emeryturę trzynastą, ale też obniżkę P I T u. Ja przypomnę, że w tym roku zostanie obniżony P I T dla młodych ludzi do dwudziestego szóstego roku przez dwa lata stawka zerowa, a dla wszystkich o jeden stopień później wszystkich.
To stażystów tylko dotyczy, no bo studia się kończy, mają dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery lata.
To dotyczy stażystów, ale tak, i ci młodzi ludzie będą mogli skorzystać właśnie z tej obniżki.
Natomiast też wprowadziliśmy w propozycjach i położyliśmy na stole, żeby na start dla każdego nauczyciela stażysty było wypłacone tysiąc złotych. I pan Broniarz również to odrzuca.
Yy, czy będzie jakaś forma konfrontacji w czasie egzaminów gimnazjalnych ósmoklasistów? Ostatni egzamin gimnazjalny jakby, yy, bo to się zmienia system szkolny i matur. I czy ten konflikt przedłuży się do wakacji, a przynajmniej do wyborów europejskich? Bo tak to wygląda.
No, my, ro- my robimy wszystko, żeby tak nie było. Przede wszystkim w tej chwili priorytetem są egzaminy, dlatego przygotowujemy się i też apelujemy i cały czas ja wierzę w to, że nauczyciele jednak do tych egzaminów przystąpią, bo nie można w negocjacjach, nie można w sporze wykorzystywać uczniów i, i tutaj jest, myślę, to jest najważniejsze w tej chwili, żebyśmy zabezpieczyli przeprowadzenie tych egzaminów.
Rodzicom daje się argument pozwów cywilnych, że na przykład dziecko zestresowane, bo nie wie, czy i, i kto za to może odpowiadać. Czy to nie jest też jakiś sposób? Ja słyszę od wielu rodziców, którzy mają dzieci w tym wieku, że jeśli będzie tak dalej, to oni pójdą do sądu.
No tak, ja się nie dziwię, że rodzice są w tej chwili poirytowani, zdenerwowani, dlatego że ze strony Z N P nie ma żadnego sygnału, co jeżeli chodzi o egzaminy. Ja poprosiłam na negocjacjach w poniedziałek, żebyśmy wyłączyli z tych negocjacji młodzież i żeby, żeby wyjść razem z panem Broniarzem na konferencję w przerwie i powiedzieć, nie martwcie się, bo egzaminy się odbędą, nauczyciele w ciągu tych dni będą razem z wami. No ale nie było pozytywnego odzewu ze strony związkowej, więc ja rozumiem, że można protestować, można mieć różnego rodzaju żądania. Jestem w polityce już bardzo długo i, i wiem, na czym to polega, ale no po raz pierwszy jest chyba taka sytuacja, żeby uczniowie stali się zakładnikami w, w sporze. Więc jeszcze raz możemy apelować i ja mogę tylko powiedzieć tyle rodzicom i, na, i uczniom, żeby nie się nie martwili, bo te egzaminy się odbędą.
Żeby się uczyli po prostu.
Żeby się uczyli, niech uczcie się, egzaminy się odbędą. Natomiast to, że to, że są napięcia, no ja sama rozmawiam z młodymi ludźmi. W ubiegłym tygodniu rozmawiałam na przykład w Krakowie z maturzystami i oni no też są zdenerwowani, nie wiedzą, co robić, więc to myślę, że też powinien pan Broniarz wziąć sobie do serca i zastanowić się, czy akurat taka forma protestu i w tym momencie to jest najlepszy pomysł, jaki miał.
<coughs> Mówiła pani o sumie siedemnastu miliardów złotych, gdyby spełnić te życzenia czy żądania.
To ma pewien związek z tym, co mówi pan premier Mateusz Morawiecki ostatnio, bo mówi o możliwości zwiększenia deficytu, choć utrzymania go w bezpiecznych granicach reguły wydatkowej. Czy to znaczy, że wyczerpały się możliwości znaczącego wzrostu dochodów państwa?
No, przede wszystkim ja chcę powiedzieć w ten sposób, że my mamy dzisiaj rzeczywiście sytuację gospodarczą, która potrafiła nam, pozwoliła nam na wprowadzenie tych bardzo poważnych, dużych programów społecznych i od trzech lat przeszło już konsekwentnie to realizujemy. Dzięki temu zniwelowaliśmy naprawdę takie bardzo nie, nie, niedobre zjawiska, jak chociażby ubóstwo wśród dzieci, bieda, poprawiamy sytuację, chociaż wiem, że też jeszcze tutaj jest dużo do zrobienia i, i osób najniżej zarabiających, i emerytów. No więc przejęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku naprawdę bardzo duży Polskę w takiej oto sytuacji, że były tak duże rozwarstwienia i zróżnicowania, że musieliśmy przede wszystkim tym się najpierw zająć. Natomiast oczywiście no, w tej chwili przede wszystkim musimy utrzymać regułę wydatkową, musimy utrzymać te wskaźniki, które wynikają z przepisów unijnych i to jest dla nas priorytetem. Natomiast jeżeli w ramach tej, tej granicy ten deficyt nieco się powiększy, to nic, nic złego się nie wydarzy. A musimy też pamiętać o tym, że przecież te projekty będą kontynuowane w latach następnych.
No właśnie, a jeśli przyjdzie dekoniunktura, co niektórzy zapowiadają, w Niemczech e, niemieckie media mówią, że ukrywają prawdziwe wskaźniki, że wzrost jest niższy, e, rzeczywisty niż ten podawany w statystykach, to i deficyt się w Polsce powiększy, to wystarczy na, w cudzysłowie, piątkę Kaczyńskiego oraz te świadczenia, które przyznano wtedy, gdy pani była szefem rządu?
Tak, te programy są bezpieczne i dlatego dzisiaj rozmowa między innymi na przykład z nauczycielami o kolejnych podwyżkach, ponad to, co już rząd zaproponował, czy z innymi grupami zawodowymi, bo ja przecież słyszę niezadowolenie z różnych stron i nie dziwię się, że, że cała budżetówka i my sobie zdajemy z tego sprawę i mogę powiedzieć tak, że jakby planem na kolejne, na kolejny rok i następne jest właśnie wyjście z ofertą dla pracowników budżetówki, bo faktycznie przez wiele, wiele lat ta grupa była, no miała degradowane, można powiedzieć, wynagrodzenia, nie było tutaj podwyżek.
Cała budżetówka jest niezadowolona.
Więc jesteśmy, chcemy o tym rozmawiać, ale w tej chwili, gdybyśmy zaproponowali takie kwoty, jak żądają nauczyciele, czyli te tysiąc złotych do kwoty bazowej, to byłoby nieodpowiedzialne, bo wtedy wszystkie programy, które do tej pory zostały wprowadzone, nie miałyby szans na finansowanie i tych pieniędzy, tak jak powiedziałam wcześniej, tych siedemnastu miliardów również nie mamy.
No, opozycja nie rządzi, więc Grzegorz Schetyna mówi, że my wygramy, to damy wam te tysiąc złotych, nie ma żadnego problemu.
Więc tak.
E, e, czy w Polsce w tej chwili nie da się wygrać wyborów bez obietnic znaczących transferów socjalnych?
Ja myślę, że Grzegorz Schetyna, który dzisiaj mówi, że jak wygramy wybory, to wam wszystkim wszystko damy, to jest osobą mało wiarygodną. Ja przypomnę, kiedy Platforma Obywatelska obiecywała, nie podniesiemy wieku emerytalnego, a potem podniosła wiek emerytalny. Wielokrotnie w tej chwili sama zmienia już zdanie na temat pięćset plus. Jednego dnia Schetyna na konwencji mówi, tak, to co zostało dane, to zostanie utrzymane, a po czym jego koleżanka partyjna kilka godzin później w jakiejś audycji telewizyjnej mówi, że no niekoniecznie, bo to się zastanowimy się, czy ten program będzie pięćset plus realizowany jako program powszechny, czy może go jakoś zmienimy. Więc dla mnie te wypowiedzi polityków opozycji są mało wiarygodne. Ale niemniej jednak myślę, że dzisiaj jest sytuacja taka, że faktycznie bardzo dużo transferów społecznych zostało uruchomionych, zostały wprowadzone programy i projekty powszechne, bo i pięćset plus, i trzynasta emerytura. To są programy przecież powszechne. Jeżeli będzie dobra sytuacja gospodarcza, jeżeli utrzymamy w ryzach deficyt, jeżeli będziemy potrafili zapanować w tej, nad finansami publicznymi i będzie tak mądra polityka finansowa prowadzona jak do tej pory, to ja jestem przekonana, że my jesteśmy w stanie za kolejne propozycje złożyć w roku przyszłym i następnym. Ale dzisiaj byłoby nieodpowiedzialne, gdybyśmy powiedzieli wszystko wszystkim damy. Ja nie chcę być jak Grzegorz Schetyna i opowiadać wszystko wam damy, a potem odbierać, bądź tak jak mówiłam wcześniej, nie podniesiemy wieku emerytalnego, a pierwsza rzecz, którą Platforma zrobiła, to podniosła wiek.
Mhm. Spotyka się pani z ludźmi w czasie kampanii wyborczej, takimi przeciętnymi, i czym oni żyją właściwie? Mhm. Czy oni żyją tą problematyką europejską, czy jednak tym, co jest bliższe codzienności, czyli między innymi tymi sprawami socjalnymi?
Raczej jednak te sprawy tutaj nasze krajowe są dla naszych wyborców na spotkaniach podnoszone. Ja muszę powiedzieć tak, że wyraźnie poprawiła się sytuacja bytowa ludzi. To widać i oni o tym mówią i, i podkreślają, że lepiej się im żyje, że mają lepsze dochody, że w tej chwili nie muszą martwić się o przyszłość. Oczywiście, że jeszcze jest bardzo dużo spraw do rozwiązania i do załatwienia i nikt tego nie ukrywa. Natomiast gdybym miała ocenić perspektywę tego roku obecnego, porównując do dwa tysiące piętnastego, to rzeczywiście mniej jest biedy w Polsce. Widać, że ludzie mają też takie poczucie bezpieczeństwa i to jest dla mnie dużą satysfakcją, bo udało nam się przez te kilka lat doprowadzić do tego, że dzisiaj możemy powiedzieć tak, polskie godziny, rodziny żyją godnie, a też mają perspektywę na to, żeby, żeby się rozwijać, żeby szukać innych, innych możliwości.
A, a straszenie polexitem przez opozycję w ogóle do ludzi dociera?
Ludzi to w ogóle nie, w ogóle to ludzi nie interesuje. Ja się nie, nie spotkałam z takimi, z takimi obawami. No tym bardziej, że Prawo i Sprawiedliwość i my cały czas podkreślamy, że Polska, miejsce Polski jest w Unii Europejskiej i dla Polski bycie w Unii Europejskiej jest niepodważalne. Natomiast oczywiście my też nie ukrywamy, że, że nie jesteśmy entuzjastycznie nastawieni do wszystkiego, co dzieje się w Unii Europejskiej, bo w mojej ocenie, ale też i Prawa i Sprawiedliwości, pewne reformy muszą być prowadzone. No, Unia Europejska oderwała się od rzeczywistości i nie jest blisko Europejczyków, a my musimy do, dążyć do tego, żeby w Unii Europejskiej zadziało się to, co zadziało się w Polsce, czyli żeby Unia Europejska po prostu zajmowała się sprawami zwykłych Europejczyków i dawała poczucie bezpieczeństwa, rozwoju, szans. I, i, i dla mnie nie ulega wątpliwości, że to będzie możliwe do zrealizowania, tym bardziej, że już widać, że to, co dzieje się w Europie, w wielu krajach, no napawa taką nadzieją, że może wreszcie ten Parlament Europejski i całe to otoczenie się nieco zmieni.
Jakby słuchał Manfreda Webera, to od, odnieść można inne wrażenie, że utrzymamy nasz...
To tak, to tu ta grupa akurat jest niezmiennie przekonana, że tylko ich racje się liczą, ale to jest... Manfred Weber to jest ta sama europejska rodzina, jak to bardzo często lubią mówić politycy Platformy, właśnie jak Platforma. I dla mnie to nie są dziwne stwierdzenia, czy jakieś zaskoczenie mnie są, dlatego że to są, to jest grupa polityków, która najchętniej zajmuje się sama sobą i chciałaby, żeby było tak, jak było.
Od czasu, kiedy była pani premierem, Unia Europejska ewoluowała w ten sposób, że Polska osądza się i rozgrywa nie na forum Komisji Europejskiej, czy Rady Unii Europejskiej, czy Rady Europejskiej, tylko w Trybunale Sprawiedliwości Unii Europejskiej, co jest trudniejsze do zareagowania, bo w ciałach politycznych można reagować. Można się spodziewać, że wyniki, wyroki T S U E będą naciągane, bo jest coraz większa tendencja od tego wyroku portugalskiego, tak zwanego w, w orzecznictwie T S U E. I co z tym zrobić?
No niestety instytucje europejskie zaangażowały się w walkę polityczną przeciwko polskiemu rządowi, już nie tylko Komisja Europejska. Można powiedzieć tak, że pan wiceprzewodniczący Timmermans właściwie ze szczerością mówił, że tak, że to jest taki element nacisku na polski rząd i nie ukrywał tego, że, że zaangażowana jest Komisja Europejska w walkę przeciwko nam. Też oczywiście inspirowany przez polityków opozycji tutaj z Polski. Natomiast w tej chwili kolejne instytucje wchodzą. Zobaczymy, jaki będzie wyrok, jakie będzie orzeczenie. No możemy ze spokojem w tej chwili czekać, robić swoje i na pewno będziemy uzasadniali swoje racje i będziemy czekali na to, co, co się wydarzy, bo w tej chwili nie mamy innego wyjścia. No niemniej jednak tak można odnieść wrażenie, że T S U E jest w tej chwili również narzędziem walki politycznej z polskim rządem.
Pani premier, czy w ostatnim roku zakończyliśmy jakiś znaczący konflikt trwający za czasów pani premierostwa? Bo jakoś trudno mi się doszukać czegoś takiego, a niby to było motorem zmiany premiera. Czy to milczenie jest znaczące?
Staram się sobie przypomnieć te <laughs> konflikty i to, co się wydziało, co zakończono.
Co zakończono? Zakończono te, które nie pani, że tak powiem, rozpoczęła.
Jesteśmy, jesteśmy tak, rzeczywiście, no nie, nie, polski rząd nie ma łatwo, ani nie miał łatwo za moich y, rządów, kiedy ja byłam szefem rządu, ani nie ma łatwo w tej chwili. Pewnie to wynika z tego, że jesteśmy rzeczywiście y, zdeterminowani do wprowadzenia róż, wielu różnych, trudnych też reform, ale potrzebnych. Nie jesteśmy w tej rodzinie politycznej, o której wcześniej wspominaliśmy, która jest zachwycona tym, że władza w Polsce się zmieniła, bo do tej pory to oni przede wszystkim mieli z tego zysk. Ale ja obserwując to, co dzieje się w różnych krajach europejskich, członków Unii Europejskiej i też w naszym regionie, muszę powiedzieć tak, że po tym roku mojej, kiedy już jestem na, jako wicepremier, pracuję w rządzie, bardzo dużo zmieniło się również w państwach członkowskich i myślę, że dla wszystkich jeszcze się zmieni, bo będą kolejne wybory, ale mam taką satysfakcję, że udało nam się w ciągu tych pierwszych dwóch lat wprowadzić do dyskusji europejskiej inną retorykę, inne spojrzenie.
Jeszcze się zmieni, bo będą kolejne wybory.
I myślę, że wiele zmian stanowisk w poszczególnych krajach i tego, co dzieje się w tej chwili w Unii Europejskiej, jest efektem tego, że Polska potrafiła i nie bała się mówić odważnie pewnych rzeczy, nawet niepopularnych. Więc jeżeli uda się nam po wyborach europejskich w maju stworzyć taką koalicję rozsądku i nastawioną na rozmowę, na, na rozwój Unii Europejskiej, na podejmowanie takich niełatwych wyzwań, to wydaje mi się, że dla Unii i dla Europy może być to korzystne.
To ostatnie pytanie, pani premier. Kiedy tu ostatnio rozmawialiśmy w Polskim Radiu, mówiliśmy o zleceniu na panią premier. Już nie ma tego zlecenia w związku z tym, że pani kandyduje do Parlamentu Europejskiego?
To troszkę jakby dostrzegam, że się sytuacja uspokoiła, więc być może, że nasza rozmowa przyniosła wówczas efekt.
Aha, czyli że tu działamy także prewencyjnie. A zorientowała się pani, skąd to zlecenie mogło pochodzić?
No, myślę, że to już jest za nami, panie redaktorze, więc zostawmy to, pomińmy milczenie. <laughs> Dziękuję bardzo.
To dziękuję w takim razie bardzo. Gościem poranka Polskiego Radia dwadzieścia cztery była pani Beata Szydło, wiceprezes Rady Ministrów, premier w latach dwa tysiące piętnastym do dwa tysiące siedemnastego, jedynka z listy Zjednoczonej Prawicy w Małopolsce i Świętokrzyskiem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, wszystkiego dobrego.